Cześć, dzisiaj porozmawiamy sobie na temat jogurtu jogobella o smaku czereśni. Generalnie jest to produkt, który znajdziecie w supermarketach w cenie około 2 zł, 2,20 mniej więcej w tej cenie powinniście dostać właśnie jogobella o smaku czereśni. Jak widzicie, generalnie opakowanie nawiązuje do smaku. Tutaj znajdziemy oczywiście również skład tego produktu. Jak widzicie, wartość energetyczna tego jogurtu wynosi 91 kalorii. Jeżeli chodzi natomiast o tłuszcz, no to mamy tutaj 2,7 g tłuszczu, 12,1 g węglowodanów, 3,5 g białka, no i 0,16 g soli. Tutaj to, co warto podkreślić, to jest to właśnie informacja na opakowaniu, że znajdziecie tutaj ekstra duże kawałki owoców, produkt bez konserwantów, a zatem dość ciekawie to się tutaj wszystko prezentuje. Jeżeli chodzi jeszcze o pozostałe składniki, no to sami widzicie, tutaj są właśnie owoce, czereśnie, wiśnie, sok wiśniowy z koncentratu, cukier, no i oczywiście aromat. Dodatkowo jogurt zawiera składniki, które pochodzą z mleka oraz żywe kultury bakterii. Co jeszcze można powiedzieć? No na pewno można nieco powiedzieć o opakowaniu, dość poręczne opakowanie. Samo opakowanie ma 150 gram, jak sami tutaj właśnie widzicie, 150 gram. No i teraz może sobie otwórzmy. Generalnie produkt otwiera się dość prosto. Tutaj mamy taki fragmencik, za który wystarczy pociągnąć. No i jak sami widzicie, tutaj tak to mniej więcej wygląda w środku. Weźmiemy sobie jeszcze łyżeczkę, zobaczymy, czy rzeczywiście te kawałki owoców widać. Jak sami widzicie, tutaj jest to widoczne. Spróbujemy sobie, jak to wszystko smakuje. Bardzo dobry jogurt, polecam rzeczywiście, pyszne. Oczywiście trochę czuć słodyczy, trochę cukru jest oczywiście, ale te jednak kawałki owoców są tutaj wyczuwalne. Jeżeli zatem nie mieliście okazji próbować jogurtu jogobella o smaku czereśniowym, no to jak najbardziej polecam. Zwłaszcza na jakieś tam śniadanie, deser, czy po prostu jakąś tam zwykłą przekąskę, jak najbardziej tego typu jogurt to bardzo fajna sprawa. A zatem tak to się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o jogurt jogobella o smaku czereśniowym. Dajcie znać w komentarzu, jakie są Wasze spostrzeżenia i generalnie Wasze opinie na temat tego produktu. Pamiętajcie, aby zostawić polubienie pod filmem, jak i również zasubskrybować ten kanał. A więc dzięki za obejrzenie tego odcinka do samego końca, a tymczasem do zobaczenia w kolejnych nagraniach.